Szkolenie piłkarzy w grupach młodzieżowych to nie tylko codzienna praca na treningach, ale przede wszystkim wyjazdy na turnieje i rywalizacja z rówieśnikami. Kolejne doświadczenie mogli zdobyć reprezentanci Piłkarskiej Akademii Siarki Tarnobrzeg. Tym razem w ramach turnieju rozgrywanego w Tarłowie. Siarkowcy mogli rozegrać kilka meczów i sprawdzić swoje umiejętności na tle siedmiu innych drużyn. Gmina Tarłów w powiecie opatowskim, niegdyś znajdująca się w obrębie byłego województwa tarnobrzeskiego, była kolejnym miejscem zmagań młodych piłkarzy. Tym razem rywalizowali zawodnicy z rocznika dwa tysiące trzynaście. Poza drużyną z Tarnobrzega z naszego regionu zaprezentowała się także M U K S Wisła Junior Sandomierz oraz Klimontowianka Klimontów. Stawkę uzupełnili gospodarze, a także Alito Żarów, Kadet Ostrowiec Świętokrzyski, Czarni Połaniec oraz Baszta Rytwiany.
Ja się bardzo cieszę, że na terenie naszej pięknej ziemi tarłowskiej możemy się spotkać na kolejnym turnieju, który jest zorganizowany o Puchar Starosty Powiatu Opatowskiego, pana Tomasza Stańka. Ja uważam i zawsze twierdzę, że najważniejsze w całej tej grze to jest zabawa. Chcielibyśmy, żebyście się bardzo dobrze bawili tutaj u nas w Tarłowie, żeby ta gra była taka po prostu fair play. Ale jak to powiedział jeden ze znakomitych piłkarzy, trenerów, piłka jest okrągła, a bramki są dwie. Grajcie, bawcie się.
Cieszę się, że mogłem się przyczynić w jakiś sposób do tego, że, że, takie, że ten obiekt jest po prostu wykorzystywany i, i że, że mogą tu się odbywać takie spotkania. Mam nadzieję, że jak będzie, będę jeszcze miał coś do powiedzenia w powiecie, to ta impreza będzie cykliczna i oby tak było. Dla dobra sportu. Nie traćmy czasu na jakieś waśnie, spory. Cieszmy się takimi spotkaniami jak dzisiaj, że możemy się spotykać, że możemy się bawić. Życzę wszystkim uczestnikom turnieju piłki nożnej o Puchar Starosty Opatowskiego, żeby z, podeszli do tego ze sportową taką y, chęcią walki.
Osiem drużyn i dobra organizacja turnieju sprawiły, że wszystkie zespoły zaliczyły solidną dawkę grania. W pierwszym etapie rywalizacja odbywała się w dwóch czterozespołowych grupach. Mecze rozegrano systemem każdy z każdym i na podstawie kolejności w obu grupach ułożono drugą część turnieju.
Bardzo warto jeździć na takie turnieje. Chłopcy są w takim wieku, że cały czas uczą się gry w piłkę, więc jak najbardziej na takie turnieje. Tutaj turniej w Tarłowie jest bardzo fajnie zorganizowany pod względem organizacyjnym. Płynnie przechodzimy z meczów do meczów, są cztery boiska, więc wszystko organizacyjnie, tak jak mówiłem, wygląda to bardzo dobrze. No jedynym minusem, który tutaj <laughs> występuje, no to dla tej kategorii wiekowej chłopców Rozgrywane są mecze w ustawieniu jeden plus czterech zawodników w polu, więc to jest, to jest dla takiej młodszej kategorii, bym powiedział, dla, dla skrzatów, dla, dla żaków. Chłopcy dwa tysiące trzynasty rocznik już są w kategorii Orlika, więc już y, powinni grać na większym boisku.
To jak najbardziej są nowe doświadczenia, nie boją się wtedy wyjeździć, nie poznają nowych trenerów, poznają nowe boiska, to zawsze jest stres, jeżeli pojadą gdzieś na nowe boisko, jak tutaj dzisiaj do Tarłowa, no to mają, poznają nowy obiekt, sędziów nowych, większe kształt, ukształtowanie człowieka, ogólnie same, same plusy w takich wyjazdów, także każda, każda grupa, każdy rocznik powinien jak najczęściej jeździć, ponieważ to są, to są, to są same plusy. Takich turniejów powinno być jak, na, jak najwięcej, ponieważ na jednym boisku są rozłożone cztery boiska, gdzie żadna drużyna nie ma dużych przerw. Jest po prostu cały czas jest gra, gra, przerwa na, na jakiś tam posiłek regeneracyjny i znowu jest gra, także, także jak najbardziej tutaj same, same plusy organizacji. Dla dzieci jest, są stworzone super warunki, obiekt przygotowany, organizacja super.
W drugim etapie piłkarze znów zmierzyli się w dwóch grupach. Drużyny z pierwszych i drugich miejsc stworzyły grupę Ligi Mistrzów, a drużyny z trzecich i czwartych miejsc zagrały w Lidze Europy. Spotkania były w wielu przypadkach bardzo wyrównane, a o wyniku decydowały szczegóły. Dla trenerów nie wynik był jednak najważniejszy, a świadomość, że ich podopieczni robią systematyczne postępy.
Pomysł narodził się już wcześniej, ja wymyśliłem ten pomysł kilka lat temu. Odbywał się u nas na obiektach Klubu Sportowego Tarłów turniej o Puchar Starosty i, i weszło to już w, w cykl imprez sportowych naszego powiatu opatowskiego i co roku organizujemy tutaj turnieje dla różnych kategorii wiekowych. Ja już pracuję w piłce młodzieżowej grubo ponad dwadzieścia pięć lat, więc wiem, że im młodsze dzieci, tym trudniej utrzymać je w ryzach właśnie w momentach, kiedy nie uczestniczą w rozgrywkach. Więc postanowiliśmy tak, że zrobimy turniej na czterech boiskach. Mecze rozgrywają się płynnie, nie ma przestojów. Każde dziecko gra cały czas, także wydaje mi się, że taka atrakcyjna formuła.
Gramy tutaj, żeby się dobrze bawić, żeby chłopcy y, wiedzieli, jak się mają ustawiać na boisku, no bo tutaj widać jeszcze po chłopcach, że mają pewne braki, nie bardzo wiedzą, jak się poruszać na, na tym boisku. Y, czasem, nie wiem, prawoskrzydłowy schodzi na lewą stronę i on mi tam biega, napastnik gra w obronie, więc no, są takie rzeczy, do, żeby to skorygować. No ale to jest kwestia, kwestia treningu, właśnie kwestia takich turniejów, meczów.
Co ciekawe, drużyna z Sandomierza była o rok młodsza, bo zagrali chłopcy z rocznika dwa tysiące czternastego. Nie przeszkodziło im to w pokonywaniu nieco starszych kolegów. To pokazuje, że im wcześniej dziecko zacznie trenować, tym szybciej robi postępy. Każdy turniej to podsumowanie okresu pracy i forma odmiany od codziennych treningów. W innych drużynach również można było znaleźć młodszych zawodników.
Naprawdę dobrze, dobrze wyglądają pod każdym względem.
No i jesteśmy, rywalizujemy, na chwilę obecną wygrywamy, gdzie chociaż te zwycięstwa nie są najważniejsze, ponieważ sama determinacja, same, same warunki, technika, to wszystko jest, stanowi dla nas plus, także, także jak najbardziej. Rok różnicy w takim, w takiej grupie wiekowej to jest przepaść, to jest bardzo dużo, jednak po prostu dajemy radę i to wszystko jest na, na plus. W Sandomierzu obecnie jest dziewięć grup, w Muksie jedna grupa, w S K S-ie to jest łącznie dziesięć grup. Zaczynamy teraz, jest stworzona nowa grupa dwa tysiące szesnaście siedemnaście, nabór. No i jest po prostu taka, staramy się, żeby była ciągłość w tych treningach, żeby każda grupa miała po dwóch, po trzech, dwie, trzy jednostki treningowe.
Ostatecznie Ligę Mistrzów wygrała drużyna Klimontowianki Klimontów i tym samym wygrała cały turniej w Tarłowie. Zespół z Sandomierza uplasował się na drugim miejscu. Ligę Europy wygrał zespół z Ostrowca Świętokrzyskiego, który wyprzedził Siarkę Tarnobrzeg. Poza rozegraniem wielu meczów organizatorzy wzorem profesjonalnych rozgrywek piłkarskich przyznali także wyróżnienia indywidualne.
No na pewno dla takich dzieciaków jest ogromna frajda. Spotkanie się, rywalizacja z innymi rówieśnikami, podejrzenie, jak inne zespoły grają w piłkę, tak, daje na pewno dzieciom takiego dużego powera do, do dalszej pracy. Proszę. Tak, jeszcze z tego miejsca chciałem oczywiście serdecznie podziękować panu staroście opatowskiemu. Pomaga nam, bo tak naprawdę to dzięki tylko jemu wsparciu ten turniej się tutaj u nas odbywa. No i oczywiście panu wójtowi Tomaszu, Tomaszowi Kamińskiemu.
Można zrobić najlepszy trening, no ale jak nie ma, nie ma meczu, nie ma turnieju, no to wiadomo, że chłopcy nie, tak dobrze się nie nauczą gry w piłkę, więc, więc jak najwięcej takich meczów. Jak, jeśli chodzi o drużyny tutaj przyjezdne, no to, to, to duży plus, duży plus. Są też drużyny młodsze, czyli roczniki dwa tysiące czternaście, tak jak Wisła Sandomierz, więc, więc, więc bardzo, bardzo fajnie to wygląda.